Wszystko w kolorze brązowym. Ile tego jest. Ależ piękne. Wszystko w kolorze brązowym. Ile tego jest. Coś niesamowitego. To i do góry, i na dół. Ależ niesamowicie. W różnych słowackich jaskiniach byłem, ale takiej ogromnej jeszcze nie widziałem jak ta w Postojnie. Postojna jaskinia, Postojna w Słowenii. A tutaj jeszcze cały czas kapie, proszę zobaczyć, woda. Jakie kręgi zatacza, bo cały czas ze sufitu kapie woda i tworzy stalagmity. Niesamowite. Jakie tu piękne formy. <laughs> Coś niesamowitego. A tutaj proszę popatrzeć, ten stalaktyt niedługo złączy się z tym stalagnatem, który idzie z podłoża. Z podłoża, a tu z góry wisi stalagmit i za kilka tysięcy lat może się razem złączą i będzie jedna kolumna. Obok drugi taki starczy. No tak, jest tego ogromnie dużo. Jest co podziwiać. Jest co oglądać. Wszędzie tego jest ogromnie dużo.
Całe zbocze pełno tych stalagnatów sterczących i stalagmitów wiszących. Już mi ręka ścierpła od filmowania. Wszędzie tego. Tysiące, tysiące, tysiące.